Siemano widzy, dziś mam dla was Kapitana Bombę. Nie wiem, piliście czy jednak nie? Czy może jednak wolicie? Nie wiem, Walaszka w wydaniu pizzy hawajskiej, jak to bywa często u niego w uniwersum.
Dzień dobry. Średnią hawajską dla każdego!
Sprawdźmy, czy lepiej byłoby pozostać przy tej pizzy, czy lepiej jednak jest kontynuować swoje dzieło energetyczne. Kupiłem go w Dino za około, nie wiem, trzy złote, coś w ten deseń, jakby niedużo za niego zapłaciłem, tak czy siak, a jest on niby dobry, niby nie, nie wiem, okaże się, bo w internecie jedni mówią, że spoko, a drudzy mówią, że zrobiony dla hajsu, więc przekonamy się. Wygląd mamy fajny, tak osobiście, moim zdaniem. No, mi się podoba i to nie tylko dlatego, że jestem fanem Kapitana Bomby, bo widzę dużo fajnych detali. Tu na pewno, nie wiem, sama ta głowa, która jest przedstawiona z przodu puszki, no fajnie zrobiona, jak, jak dla mnie, według mnie, wiadomo o co chodzi. No i mamy tutaj, jakby to powiedzieć, króciutki opis z domieszką walaszkowej satyry, tak dosłownie mówiąc. Coś ala jak mamy w Monsterach czy w Burnach. Taki opisik, spoko. Dla mnie kozak, no czemu by nie. No i jak dla mnie też sam skład. Nie wiem, no jest napisane, że dosłownie dał z siebie trzydzieści procent w wygląd i w skład ło znacznie więcej. Jakby przekonamy się. Zobaczymy, czy będzie gównem totalnym, czy nie. Czy zobaczymy jakieś progi
Czcigodnego imperatora w naszych skromnych progach. Ty kurwa kiedyś prog widziałeś, jak to futryny nie ma, nie mówiąc o drzwiach. Zamiast podłogi klepisko, kurwa trzy razy w gówno wlazłem w pokoiku, z czego raz na stówę nie w swoje.
wysokie, czy może nie. Tak czy siak, nie wiem, no przejdźmy do oceny smaku i przekonajmy się. A, jeszcze szybko, jeżeli chodzi o wygląd, bo nie powiedziałem, zapomniałem, nie wspomniałem, przykro mi. <laughs> Bardzo mi przykro, na pewno. E, wyglądam pozytywny, bo jednak, nie, mi dziwnie siada, jakby tylko ten pasek niebieski, nie, ale tak czy siak dałbym tutaj takie porządne, nie wiem, siedem na dziesięć nawet, o, siedem na dziesięć, dobra, ósemki nie, ale siedem na dziesięć, bo fan Kapitana Bomby i tylko dlatego. No i przejdźmy do tego nieszczęsnego smaku.
Jeżeli mamy coś powiedzieć na ten temat, to uwaga, zobaczycie teraz samo tło, które sobie zrobiłem na szybko.
Nazywam się Franz Pio. Kiedyś ojciec Pio. Potem samo Pio. Choć ostatnio już nawet nie pijo.
Oj nie, ni chuja. Może stan przedzawałowy mnie dzisiaj czeka. Nie ma bata. Gówno totalne.
Boska gówno żyło!
Zero cukru, wiadomo, zero wszystkiego. I tak jak się popisał i napisał dosłownie, że projektując dali trzydzieści procent siebie, a zawartość jest niby ło, znacznie lepsza. Ni chuja. Został pomylony po całości. Dał do smaku mniej niż trzydzieści procent. Dno totalne nie polecam. Jakby nie czuję, żeby drapał w gardle, ale nie ma on smaku. On jest taki nijaki. Nie ma smaku przewodniego, ani słodkiego, ani nic. Jakbym pił wygazowaną wodę, mocny gaz. Dosłownie. To coś takiego. Tak to smakuje. Dno. I zero polecajki. Nie ma bata, że ja to polecę. Nie porównam tego do niczego. I po prostu jestem na jedno wielkie nie. Nie pijcie tego, nie polecam tego. Nie pijcie tego, nie polecam tego, jak już mówiłem i... O Jezu, miejmy nadzieję, że wyjdzie coś lepszego. Albo to, co chociaż jest w tle, będzie lepsze niż to, co piłem teraz przez ostatnie dwa filmy, bo jak nie, to... Sorry, ale zejdę tu całkowicie. Uuu. Dzięki za film i co, do następnego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie ciekawego. Miejmy nadzieję, że coś znacznie lepszego w następnych odcinkach niż to, co tu mamy. Siemano!